Siemanko, strony Axel, dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta <clears throat> i dzisiaj pokażę wam parę modów, które są naprawdę przydatne w wyniku, no wiecie, do Minecrafta. I też jedną komendę, żeby stworzyć najsilniejszy miecz na świecie. Przed odcinkiem zapraszam do subskrybowania mojego kanału, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek oraz napiszcie komentarz, jeżeli wam się spodoba. A teraz zaczynajmy. Dobra, jak już wiecie, że teraz wam pokażę jeden z modów, które są naprawdę przydatne do Minecrafta. A mianowicie, zobaczcie, jeżeli weźmiecie sobie shulkerową skrzynię, czekajcie, skrzynia, oj, czekajcie, nie pokażę wam tego na razie, to zobaczcie, żeby ją otworzyć zazwyczaj potrzeba ją postawić i otworzyć, prawda? Ale ten mod pozwala na szybsze i łatwe otwieranie. Wystarczy, że wyjdziemy kursorem, czym tam myszką, na tą skrzynię i klikniemy prawym przyciskiem myszy i się otwiera. Zobaczcie. I nie musimy, możemy na przykład, czekajcie, weźmiemy sobie stak drewna, o, otwieramy ten i zamykamy. Ok, idziemy, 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 stawiamy i tu jest stak drewna. Teraz otwieramy, o czekajcie, oj, ja ją pomnożyłem. Teraz otwieramy ją, bierzemy ten drewno, zamykamy i już. I możemy to wysunąć. Tak więc naprawdę przydatny mod. Wszystkie linki też oczywiście macie w komentarzach na dole, w opisie, bo to jest naprawdę mega przydatne. A teraz idziemy do drugiego moda. A mianowicie drugim modem będzie, zobaczcie, będą fajne skrzyneczki. Wezmę sobie na przykład żelazną, złotą, diamentową, miedzianą, srebrną, kryształową, obsydianową i dirt chest. Tutaj macie oczywiście ulepszenia, ale my tylko pokazujemy. I teraz jeszcze tylko trzeba zwykłą skrzynię. O, zobaczcie. Zwykła skrzynia ma pojemność taką, czyli cały nasz ekwipunek. A tutaj, jeżeli postawimy na przykład srebrną, nie, żelazną, to już się powiększa. Jest teraz na przykład dwa ekwipunki. Złota jest ogromna, na przykład trzy ekwipunki. Diamentowa to już w ogóle nic nie mówię. Miedziana jest troszkę słabsza. Srebrna jest też bardzo duża. To jest mega, mega duża.
To jest największa skrzynia, jaką da się. To jest naprawdę przydatne. Patrzcie, obsydianowa skrzynia. I co jest najlepsze, że w tej kryształowej, jak coś włożymy, to nie widać. I teraz zobaczcie, myślę, że to jest najlepsza skrzynka. Zobaczcie. Dirt Chest jest największa. Patrzcie. Ma tylko jeden slot. Tylko jeden slot. Czekajcie, wpiszę sobie time set day. O. Wyobrażacie sobie? Tylko jeden slot w skrzynce. Naprawdę mega polecam, jeżeli ktoś chce mieć duże przechowywanie skrzynek. No wiecie. Wiecie na przykład tak, tylko one się nie stakują. No wiecie, w opisie. I teraz zwiększamy tą liczbę, oj nie tutaj. O, zwiększamy to o 0. Czekajcie. Nie, tak nie będzie działać. O, zobaczcie. 5, czekajcie. Tak, tak, 500 milionów obrażeń. Dodajmy jeszcze kolejne 0. O. 9 obrażeń. No czyli nie działa. A co jeżeli na przykład usunąć to 2 zera? I teraz 9, 9, 9, ok, 9, 9, 9, 9, 9, 9 i 9. Ok. To jest 1 miliard obrażeń. Teraz idziemy do endu. Czekajcie, wezmemy sobie portal. Ok, idziemy do endu i zaraz się widzimy. Ok, już jesteśmy w endzie. I teraz sobie, zobaczcie. Czy to jest? Nie. Teraz musimy sobie zniszczyć, chociaż to nie jest potrzebne. Teraz szukamy smoka. Patrzcie. Okej. Może da się zrobić tutaj time set day? Nie da się? Nie da się. Dobra, musimy wypić potkę. Na 3 minuty starczy nam. Na 3 minuty, no kto widzi. No nie, nawet tak nie działa. Dobra, tu jest po prostu ciemno. Okej, musimy go zabić. Czekajcie. O, dobra. Dobra, dobra, dobra. No ale blisko. Jak on jest tak szybki? O, już. Już. Smok ma jakieś 1000 obrażeń. Nie, 2000 obrażeń, no. O, i smok pokonany.
Także polecam wam te wszystkie mody. Co w tym dzisiaj poznaliśmy? Poznaliśmy nowe skrzynie. O. Oraz to, że shulker boxy otwierają się pod naciskiem. Teraz pokażę wam jeszcze jeden mod. Widzimy się za chwilę. Dobra, jestem już z powrotem i mam już te mody przygotowane. Zobaczcie. Ten ostatni mod jest naprawdę, wydaje mi się, bardzo potrzebny. Bierzemy teraz to, no możemy też to i musimy wziąć konia. Czekajcie. Musimy go znaleźć wśród jajek. Ja wiem, jak wygląda jako konia, więc przyzywające konia. Ok. I teraz musimy go polubić, czyli bierzemy pszenicę, znaczy on musi nas polubić. Co? No dobra, to wtedy siano bierzemy. Bierzemy też crafting table i zmieniamy to w siano. Ok. A nie, nie chodzi tak, żeby... Ale zapomniałem, czekajcie, o. Czekajcie, czemu on nie może nas polubić? Dawaj, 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 potrzebujemy cię, koniu. <clears throat> No, prawie już było. Jest, dobra. Teraz bierzemy siodło. Nie musimy zbrojki dla konia, bo to nie jest potrzebne. Okej, i teraz nie, will need do nie jest potrzebny, a supply cart, okej, jest. Teraz bierzemy naszego konia, podjeżdżamy tyłem i R. O. Ja cię kręcę, ale on działa. Zobaczcie. Możecie na przykład... Mogę na nim usiąść? <gasps> Mogę na nim usiąść i ktoś będzie mnie prowadził. Na przykład, nie wiem, przyjaciel będzie was prowadził, wy sobie tak usiądziecie, albo ten, weźmiemy na przykład łososia. Nie. Nie. Musimy wziąć świnię. O. Świnia będzie ok? Nie, to nie jest przyrząd dla świni. Czekajcie, ok, rozprzęgamy. Dobra. Teraz bierzemy sobie plow. Wow, co to jest? R. Co to jest niby? Co to robi? Sam nawet nie wiem się trochę na modach. Na tym modzie konkretnie. O, czekajcie. Teraz ja na tym usiądę, czy nie? A, to może ziemię będzie kosiło, czy coś. Aha, no tak, ono tak rzeźbi ziemię. Dobra, i ostatnie to jest akurat dla świni. Czekajcie.
Patrzcie. Dawaj, idź. O. Czekajcie, usiądziemy na konia. O. Idziemy, o. No i już. I przewieziemy te świnie. To jest mega przydatna opcja dla przełożenia tych takich rzeczy, no wiecie. Idziecie sobie, nie wiecie, co zrobić i idziecie. O, skoczymy do endu? Nie. Ale może tyłem da się? Czekaj, da się tyłem? Te świnie. Można tam sobie wrzucić świnie. Koń nie idzie do netheru? Jak to? Jak to możliwe? Dobra. To by było na tyle z moich modów. Mam nadzieję, że film się spodobał. To zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i zostawcie komentarz, jeśli wam się spodoba. Z moim filmem to już koniec. Dziękuję bardzo za oglądanie tego do końca. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!